Naszego spotkania Państwo znacie. Od dzisiaj Śląsk Wrocław działa w większej grupie akcjonariuszy. Chciałbym serdecznie powitać i przedstawić naszych akcjonariuszy, pani Małgorzatę Nawarę, pana Rafała Kolanowskiego, pana Stanisława Hana oraz reprezentującego akcjonariusza miasta Wrocław, pana Włodzimierza Patalasa. O krótkie oświadczenie w imieniu akcjonariuszy poproszę pana Stanisława Hana.
Witam Państwa w imieniu nowych akcjonariuszy. Szanowni Państwo, dzisiaj 10.01.2014 roku ten dzień jest wyjątkowym dniem. Dlaczego? Dlatego, że Śląsk jest w pełni w 100% klubem Dolnego Śląska. Skład nie zarządu, ale w skład akcjonariuszy wchodzi miasto i wchodzą firmy, które są zżyte z Dolnym Śląskiem, działają od wielu lat na Dolnym Śląsku i firmom bardzo zależy na tym, aby na Dolnym Śląsku sport się bardzo mocno rozwijał. Ja ze swej strony mogę powiedzieć tyle, że już mam doświadczenie w sponsorowaniu sportu Dolnego Śląska, ponieważ sponsorowałem żużel, sponsorowałem maraton i myślę, że należałoby włączyć się do klubu WKS, ponieważ liczymy na to, że Wrocław powinien zasługiwać i zasługuje na dobrą drużynę i będziemy starać się wraz z zarządem działać tak, aby ten klub był rzeczywiście klubem dobrym. Chcemy, żeby było przede wszystkim spokój, żeby było poszanowanie wzajemne i chcemy oddać władzę zarządowi, powinien zarząd zarządzać klubem, jak i również trener powinien trenować, a między zawodnikami, trenerem i zarządem chcielibyśmy, i tego życzymy sobie i wszystkim kibicom z Dolnego Śląska, aby była współpraca i wzajemne zrozumienie i poszanowanie.